Witam was wszystkich, drodzy bracia i siostry. Ponownie, po raz drugi, Pan Bóg pozwolił nam się zgromadzić. I przed modlitwą chciałbym przeczytać z Ewangelii Świętego Mateusza, drugi rozdział, od pierwszego wersetu do 12. Gdy zaś Jezus narodził się w Betlejemie Judzkim za króla Heroda, oto mędrcy ze wschodu przybyli do Jerozolimy i pytali, gdzie jest ten nowonarodzony król żydowski? Widzieliśmy bowiem gwiazdę jego na wschodzie i przyszliśmy oddać mu pokłon. Gdy to usłyszał król Herod, zatrwożył się, a z nim cała Jerozolima. I zgromadziwszy wszystkich arcykapłanów i nauczycieli ludu, wypytywał ich, gdzie się ma Chrystus narodzić. A oni mu rzekli, w Betlejemie Judzkim, bo tak napisał prorok. I ty, Betlejemie, ziemio judzka, wcale nie jesteś najmniejszej między książęcymi miastami ludzkimi. Z ciebie bowiem wyjdzie wódz, który paść będzie lud mój izraelski. Wówczas Herod przywołał potajemnie mędrców, dokładnie dowiedział się od nich o czasie pojawienia się gwiazdy i posłał ich do Betlejem i rzekł: idźcie, dokładnie się dowiedzcie o dziecięciu, a gdy je znajdziecie, donieście mi, abym i ja poszedł oddać mu pokłon. Oni zaś, wysłuchawszy króla, odeszli. A oto gwiazda, którą ujrzeli na wschodzie, wskazywała im drogę, a doszedłszy do miejsca, gdzie było dziecię, zatrzymała się. A ujrzawszy gwiazdę, niezmiernie się radowali. I wszedłszy do domu, ujrzeli dziecię z Marią, matką jego, i upadłszy, oddali mu pokłon. Potem otworzywszy swoje skarby, złożyli mu w darze złoto, kadzidło i mirę. A ostrzeżeni we śnie, by nie wracali do Heroda, inną drogą powrócili do ziemi swojej. Amen. W przeczytanym fragmencie w Ewangelii Mateusza, gdzie czytamy o mędrcach, oto czytamy, że Pan Jezus narodził się w Betlejem. Ta miejscowość kilka razy pojawia się w Słowie Bożym. Dla mnie najbardziej Betlejem się kojarzy, nie wiem jak dla was, z królem Dawidem. On tam lubił przebywać. I oto Pan Jezus narodził się w Betlejemie. I oto kiedy czytamy dalej historię, widzimy jakby trzy grupy ludzi. Oto widzimy Heroda, widzimy uczonych w piśmie i widzimy też mędrców. Oto czytamy, że mędrcy, inni mówią to byli magowie, byli to mądrzy ludzie w tamtych czasach.
Astrologia była wśród uczonych, którzy się znali, taka powszechna i często właśnie z gwiazd odczytywali pewne różne zdarzenia. I oto ludzie, można powiedzieć, nieizraelici, ujrzeli, pragnęli zobaczyć, coś wydarzyło się na niebie, że oni pragnęli zobaczyć Króla Królów, Pana Panów. Chcieli zobaczyć Jezusa i wybrali się w długą, ciężką podróż, nie znając dokładnego adresu. Nie mieli tak jak może my dzisiaj, klikamy w GPS-a i nas GPS prawie że doprowadza albo doprowadza pod mieszkanie, pod dom. Oni nie znali. I nie dziwi nas fakt, że mędrcy udali się najpierw do Jerozolimy, ponieważ no chyba każdy z nas, no gdzie króla szukać? Na pewno nie na wsi, ale w dużym mieście, w stolicy. Myślę, że gdyby tak do Polski, to gdzie szukać? No w Warszawie. Więc nie dziwi nas fakt, że mędrcy przybyli do Jerozolimy i zaczęli się wypytywać. I ta informacja dotarła do Heroda. I widzimy, jak on zareagował, jak zareagowała cała Jerozolima. Czytamy, że gdy to usłyszał, król Herod zatrwożył się, a z nim cała Jerozolima. Więc było to wielkie poruszenie. A z drugiej strony też i padł strach, że oto narodził się nowy król i kto to jest. Więc Herod zasięgnął jakby opinii, zgromadził wszystkich arcykapłanów, nauczycieli ludu, wypytywał się ich, gdzie się ma Chrystus narodzić. Więc dobrze zrobił, że zgromadził arcykapłanów, nauczycieli. I nauczyciele dobrze wskazali, bo skierowali na Michała, na proroctwo: i ty, Betlejemie, ziemio judzka, wcale nie jesteś najmniejszy między książęcymi miastami judzkimi. Z ciebie bowiem wyjdzie wódz, który paść będzie lud mój izraelski. I kiedy otrzymał Herod tą informację, że to w Betlejem się narodził, przywołał ponownie mędrców i powiedział dokładnie: dowiedzcie się, gdzie się narodził ten nowonarodzony król.
I kiedy dowiecie się, przyjdźcie do mnie i przekażcie mi tą informację, abym również i ja udał się na to miejsce. Tak pomyślałem też i o tych arcykapłanach, i o tych nauczycielach. Znali Boże Słowo. Usłyszeli, że się narodzi. I Słowo Boże mówi, że w Betlejem, ale nie ma wzmianki, że oto ci ludzie, którzy znali Pisma, aby oni udali się do Betlejem. Ale oto ci mędrcy dążyli do celu. Udali się do Betlejem. Zmęczeni, ale uradowani, kiedy znaleźli, dotarli do miejsca pod właściwy adres i zobaczyli oto dzieciątko. I nie wiemy, ile ich było, ale te dary, które złożyli, miały wymiar proroczy. Oto złożyli mu w darze złoto, kadzidło i mirę. Oto ci mędrcy, kiedy zobaczyli, czytamy, że wcześniej oni upadli, oddali mu pokłon. Oto ci mędrcy, oto ci ludzie ze wschodu, którzy przybyli, zobaczyli w nim kogoś szczególnego. Nie zwykłe jakieś niemowlątko, ale dostrzegli w nim jako Króla Królów, Pana Panów. I oto ci mędrcy oddali jemu pokłon. Widzimy Heroda, pełnego w trwodze, w przerażeniu. I widzimy też uczonych w piśmie, którzy są całkowicie obojętni. I mędrców, którzy gdy dotarli do celu, uwielbili Boga. Oddali pokłon Bogu. Drodzy kochani, dzisiaj nie wspominamy, dzisiaj nie ma Pana Jezusa, tego maleńkiego. Bo wiemy, bo Słowo Boże mówi, że Pan Jezus odszedł i stawia się za nami. I to, co dzisiaj mógłbyś Jemu dać, to mógłbyś Jemu oddać swoje serce. Dać Jemu szeroko otwarte serce. To dla Niego wielki prezent będzie, kiedy ty oddasz Mu swoje serce. Jeśli tego jeszcze nigdy w swoim życiu nie uczyniłeś, to jest dzisiejszy najwspanialszy dzień, kiedy możesz to uczynić. Mędrcy złożyli dary, oddali Mu pokłon, a ty możesz dać Mu swoje serce. A kiedy otworzysz swoje serce, kiedy dasz Jemu swoje serce, On wleje swój pokój, swoje błogosławieństwo I pobłogosławi ciebie. I może tak jak ci mędrcy odjechali, tacy szczęśliwi, ubłogosławieni, tak również i dzisiaj ty możesz odejść z tego miejsca ubłogosławiony. Ale co musisz zrobić? Oddaj swoje serce, a On ci je pobłogosławi. Niech was Bóg błogosławi. Amen.